To jest djembe, instrument afrykański, no już taki współczesny. Kiedyś to była skóra kozia, napinana specjalnymi sznurkami, całym systemem sznurków. W tej chwili to już jest plastikowe, to jest plastikowe i obręcz ze śrubami do strojenia. Gramy na djembe wyróżniamy trzy podstawowe uderzenia. Pierwsze uderzenie to jest bas. Uderzamy sztywną ręką blisko środka membrany. I oczywiście po uderzeniu ręka nie może zostać na skórze. Drugi dźwięk to jest open albo otwarty. Połączenie palców to jest mniej więcej na wysokości brzegu membrany i uderzamy, też ręka musi od razu odskoczyć, żeby dźwięk był brzmiący. I trzeci dźwięk nazywa się slap. To jest najgłośniejszy dźwięk i najwyższy. Uderzamy go tak, że przesuwamy rękę. Oczywiście są różne szkoły. To jest tak, jak ja gram. Uderzamy, przesuwamy rękę bliżej środka. Uderzamy tą częścią dłoni w krawędź bębna i luźne palce spadają sobie. Także mamy bas, otwarte i slap. I teraz zagramy sobie trzy takie podstawowe rytmy afrykańskie, proste. Pierwszy rytm nazywa się kakilambe. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli mamy bas, używamy dźwięku bas, uderzenia bas i uderzeń otwartych.
Drugi rytm nazywa się Ekon Kon. I też tutaj używamy tylko tych dwóch uderzeń, czyli bas i otwarty. Trzeci rytm pochodzi z Senegalu, nazywa się Lengien. I to jest na trzy. Też używamy basowego uderzenia i otwartego. Raz, dwa, trzy. Są jeszcze takie uderzenia wypełniające, bardzo ciche. I tutaj właśnie ich użyłem. Zagramy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy.